Malaria, mikroskopijny pasożyt, przez lata siała spustoszenie, zabijając miliony ludzi i osłabiając armię, jak podczas wojny w Wietnamie w 1967 roku. Tradycyjne leki zawodziły, a oporność narastała. Ludzkość pilnie potrzebowała nowego rozwiązania, czegoś, czego współczesna nauka nie potrafiła jeszcze stworzyć. Chiński rząd, szukając ratunku, nie patrzył w przyszłość, lecz w głąb zapomnianych archiwów z 340 roku naszej ery. Tam, w starożytnych manuskryptach, kryła się nadzieja, chemiczna broń ukryta w niepozornej roślinie ogrodowej. Roślinie, która ma zdolność zwalczania komórek nowotworowych, niszczenia pasożytów i obniżania gorączki w ciągu kilku godzin. To historia rośliny, która zdobyła Nagrodę Nobla i dlaczego jej powszechne użycie budzi sprzeciw. Jest to roślina, której branża farmaceutyczna obawia się, że nauczysz się ją uprawiać. W 340 roku naszej ery, w czasach dynastii wschodniej, Jin w Chinach, uczony Ge Hong tworzył awaryjny podręcznik medyczny zatytułowany Yu Beijiang. Wśród setek opisanych środków jeden szczególnie się wyróżniał. Na przerywane gorączki, znane dziś jako malaria, Ge Hong zalecał konkretną roślinę, dając zaskakująco precyzyjne instrukcje. Weź garść Qinghao, słodkiego piołunu, namocz ją w około pół litra wody, wyciśnij sok i wypij całość. Co ważne, Ge Hong nigdy nie wspominał o gotowaniu. Przez 16 wieków ten szczegół wydawał się nieistotny. Dopiero w 1971 roku, po upływie setek lat, okazało się, że to właśnie on uratował świat. W 1967 roku wojna w Wietnamie dziesiątkowała armię po obu stronach, nie tylko przez walkę, ale przede wszystkim przez choroby. Malaria zabijała tysiące żołnierzy, a w samych Chinach notowano 30 milionów przypadków rocznie i 300 tysięcy zgonów. Standardowe leki, takie jak chlorochina i chinina, zawodziły, ponieważ pasożyty rozwinęły oporność. 23 maja 1967 roku chiński rząd zorganizował w Pekinie pilne spotkanie. Uruchomiono tajną operację wojskową o kryptonimie Projekt 523, nazwaną na cześć daty jej rozpoczęcia. Misją było znalezienie lekarstwa na malarię, zanim choroba zdziesiątkuje wojsko. Przesiano ponad 240 tysięcy związków, ale bezskutecznie.
W styczniu 1969 roku do projektu dołączyła Tu Youyou, chemiczka farmaceutyczna z Chińskiej Akademii Tradycyjnej Medycyny Chińskiej. Jej zadanie było niemal niemożliwe. Miała przejrzeć starożytne teksty medyczne i znaleźć coś, co umknęło współczesnej nauce. Tu Youyou i jej zespół przeanalizowali ponad 2000 tradycyjnych receptur i przetestowali 380 ekstraktów ziołowych z około 200 różnych roślin. Większość prób zakończyła się niepowodzeniem. Jednak jedna roślina, artemisia annua, słodki piołun, stale pojawiała się w starych tekstach. Początkowe eksperymenty były frustrujące. Gotowanie piołunu zgodnie z konwencjonalnymi metodami naukowymi dawało niespójne wyniki. Wtedy Tu Youyou przypomniała sobie instrukcję Gehonga z 340 roku naszej ery, który nigdy nie wspominał o gotowaniu. Zrozumiała, że wrzątek mógł niszczyć aktywny związek. 4 października 1971 roku, stosując ekstrakcję eterem w niskiej temperaturze, Tu Youyou skutecznie wyizolowała związek, który wykazał 100% skuteczność przeciwko malarii u myszy i małp. Nie mając pewności co do bezpieczeństwa dla ludzi, Tu Youyou i dwie koleżanki odważnie zgłosiły się na pierwszych ochotników. Przeżyły. W następstwie badań klinicznych wszyscy 21 pacjentów z malarią w pierwszym badaniu całkowicie wyzdrowiało. Związek nazwano Qinghaosu, a świat zna go dziś jako artemizyninę. 5 października 2015 roku 84-letnia Tu Youyou otrzymała Nagrodę Nobla w dziedzinie fizjologii lub medycyny, stając się pierwszą chińską naukowczynią z kontynentu, która zdobyła Nobla w kategorii naukowej. Sekret niezwykłej skuteczności artemizyniny tkwi w molekularnej broni ukrytej w liściach rośliny, mostku endonadtlenkowym, rzadkiej strukturze chemicznej, która reaguje z żelazem. Pasożyty malarii, żywiąc się hemoglobiną w czerwonych krwinkach, są nasycone żelazem. Kiedy artemizynina dostaje się do pasożyta, reaguje z wysokim stężeniem żelaza. Mostek endonadtlenkowy rozpada się, generując wolne rodniki, co detonuje mikroskopijną bombę wewnątrz pasożyta. Zabija je w ciągu kilku godzin, szybciej niż jakikolwiek inny lek przeciwmalaryczny w historii. Według szacunków Światowej Organizacji Zdrowia, WHO, leki na bazie artemizyniny zmniejszyły globalną śmiertelność z powodu malarii o ponad 20%.
W samej Afryce każdego roku ratuje się ponad 100 tysięcy istnień. Fundacja Laskera nazwała artemizyninę prawdopodobnie najważniejszą interwencją farmaceutyczną w ciągu ostatnich 50 lat. Mimo udowodnionej skuteczności, oficjalne stanowisko WHO wzbudza pytania. Organizacja wyraża obawy dotyczące standaryzacji, zmienności dawek, kontroli jakości oraz potencjału rozwoju lekooporności, co brzmi rozsądnie, dopóki nie prześledzi się przepływu pieniędzy. Globalny rynek farmaceutyczny artemizyniny był warty od 75 do 96 milionów dolarów w 2024 roku, z prognozami wzrostu do od 225 do 677 milionów dolarów do 2030 roku. Rynek terapii skojarzonych na bazie artemizyniny jest jeszcze większy. Wielcy giganci farmaceutyczni, tacy jak Sanofi, zainwestowali ogromne środki w produkcję półsyntetycznej artemizyniny z wykorzystaniem genetycznie zmodyfikowanych drożdży. Centralizuje to produkcję, eliminuje drobnych rolników i zapewnia korporacyjną kontrolę nad artemizyniną. Alternatywą jest zakup paczki nasion Artemisia annua za około $5. Roślina ta dobrze rośnie w słabej glebie, wymaga minimalnej ilości wody i daje wiele zbiorów rocznie. Jeden przydomowy ogródek mógłby dostarczyć herbatę przeciwmalaryczną na wiele miesięcy. Gdyby ludzie w regionach endemicznych dla malarii po prostu uprawiali artemisię w swoich ogrodach i robili z niej herbatę, nie musieliby kupować drogich pigułek. Stanowisko WHO chroni tę infrastrukturę i te zyski. Malaria to dopiero początek historii słodkiego piołunu, a w tym miejscu tłumienie informacji staje się jeszcze bardziej oczywiste. Od wczesnych lat 90. badacze odkryli, że ten sam mechanizm, który zabija pasożyty malarii, działa również na komórki nowotworowe. Komórki nowotworowe, podobnie jak pasożyty malarii, gromadzą żelazo, nawet 5 do 15 razy więcej niż normalne komórki, aby podtrzymać swój szybki wzrost i podziały. Są więc gotowe do eksplozji. Badania potwierdzają, że Artemisia absinthium, piołun gorzki, i Artemisia annua, piołun słodki, posiadają silne właściwości przeciwnowotworowe. Ponadto oba gatunki piołunu zabijają tasiemce, glisty i owsiki.
Badanie z 2017 roku wykazało, że ekstrakt z Artemisia absinthium powodował paraliż, śmierć i uszkodzenia strukturalne u popularnego ludzkiego tasiemca. Badania na zwierzętach hodowlanych wykazały, że suplementacja piołunem w diecie zmniejszyła obciążenie pasożytami u owiec zarażonych nicieniami żołądkowymi. Aktywne związki zakłócają system nerwowy pasożytów, prowadząc do paraliżu i wydalenia z organizmu żywiciela. W krajach rozwijających się, gdzie leki przeciwpasożytnicze są drogie lub niedostępne, piołun stanowi dostępne rozwiązanie, bezpiecznie stosowane od tysiącleci. Mimo to WHO i inne organizacje zdrowia milczą na temat przeciwpasożytniczych właściwości piołunu poza malarią, koncentrując się wyłącznie na rozwiązaniach farmaceutycznych. Jest jeszcze jeden element tej historii, który ujawnia, jak łatwo niszczy się reputację roślin. Kuzynką Artemisia annua jest Artemisia absinthium, lepiej znana jako główny składnik absyntu. Pod koniec XIX wieku absynt był ulubionym napojem Europy, pijali go Van Gogh, Toulouse-Lautrec, Oscar Wilde i Ernest Hemingway, nazywając go zieloną wróżką. Jednak obwiniano go również za szaleństwo, przemoc i upadek moralny. Katalizatorem stał się rok 1905, kiedy to Szwajcar Jean Lanfray zamordował swoją żonę i dwie córki w pijackim szale. Media skupiły się na dwóch kieliszkach absyntu, które wypił przed zbrodnią, ignorując fakt, że pił również koniak, brandy, likier, wino i piwo, będąc przewlekłym alkoholikiem. Szkody zostały wyrządzone. Prohibicjoniści wykorzystali sytuację, twierdząc, że piołun powoduje psychozy, i wymyślili absyntyzm. Do 1915 roku absynt został zakazany w całej Europie i Stanach Zjednoczonych. Oficjalnym powodem był tujon, związek w piołunie, uważany za niebezpieczną neurotoksynę. Francuski przemysł winiarski, który od dawna postrzegał tani absynt jako konkurencję, aktywnie lobbował za zakazem. Przez wiek zakaz obowiązywał. Dopiero w latach 90. naukowcy przebadali stare butelki absyntu sprzed zakazu. Stężenie tujonu wynosiło średnio 1,3 mg na litr, znacznie poniżej poziomu koniecznego do wywołania efektów psychoaktywnych lub toksycznych. Szaleństwo okazało się mitem. Halucynacje były wynikiem skrajnego upojenia alkoholowego w połączeniu z fałszowanymi, tanimi markami, które dodawały toksyczne substancje.
Współczesne badania potwierdzają, że tujon w stężeniach występujących w absyncie nie stanowi większego ryzyka niż jakikolwiek alkohol wysokoprocentowy. Unia Europejska zniosła zakazy w 1998 roku, a Stany Zjednoczone w 2007. Saga absyntu pokazuje, jak łatwo strach, dezinformacja i interesy ekonomiczne niszczą reputację rośliny. To była wojna handlowa przebrana za troskę o zdrowie publiczne. Paralelę do dzisiejszych czasów widać wyraźnie. Kontroluj narrację o bezpieczeństwie, twórz bariery regulacyjne, a następnie monopolizuj ekstrahowane związki. Roślina Artemisia annua, bezpiecznie używana przez 1600 lat i potwierdzona Nagrodą Nobla w 2015 roku, udowodniono, że zabija pasożyty szybciej niż jakikolwiek dostępny lek i wykazuje ogromny potencjał w walce z komórkami nowotworowymi. Mimo to władze twierdzą, że jej uprawa w ogrodzie jest niebezpieczna. Mówią, że nieodpowiedzialne jest używanie całej rośliny, a standaryzacja jest ważniejsza niż dostęp, ale standaryzacja to tylko inne słowo na centralizację, korporacyjną kontrolę i ochronę zysków. Malaria jest śmiertelną chorobą i chorzy potrzebują skutecznych leków. Problem nie leży w nauce. Artemizynina jest cudownym związkiem. Problem polega na tym, kto kontroluje dostęp do niej. Czy piołun jest cudownym lekiem na wszystko? Nie. Czy ma ograniczenia? Oczywiście. Surowy materiał roślinny różni się zawartością artemizyniny w zależności od warunków uprawy, a istnieją uzasadnione pytania dotyczące optymalnego dawkowania. Ale musimy zadać sobie pytanie, kto czerpie korzyści z tego, że my o nim nie wiemy. Nie są to ludzie w regionach endemicznych dla malarii, którym brakuje dostępu do leków, ani pacjenci z rakiem szukający niedrogich terapii komplementarnych, ani społeczności pragnące samowystarczalności w opiece zdrowotnej. Beneficjentami są firmy farmaceutyczne chroniące swój udział w rynku, agencje regulacyjne utrzymujące kontrolę instytucjonalną oraz kompleks medyczno-przemysłowy, który czerpie zyski ze złożoności i centralizacji, a nie z dostępnych, niedrogich leków roślinnych. Organizacje takie jak Lekarze Bez Granic z powodzeniem wdrożyły programy leczenia oparte na artemizyninie w Afryce subsaharyjskiej, szkoląc lokalnych rolników w uprawie i przetwarzaniu rośliny zgodnie ze standaryzowanymi protokołami. Inicjatywy te pokazują, że kontrola jakości i skuteczność mogą być osiągnięte bez udziału przemysłu farmaceutycznego.
Różnica polega na tym, że kiedy społeczności uprawiają własne leki, przestają być klientami, stają się samowystarczalne, a to zagraża całemu modelowi biznesowemu. Jedna paczka nasion kosztuje $5, jedna recepta farmaceutyczna kosztuje setki dolarów. Jedna generacja wiedzy przekazywanej z pokolenia na pokolenie w porównaniu z życiem w zależności od pigułek, na które nas nie stać. W 2015 roku Tu Youyou powiedziała w swojej przemowie noblowskiej, że artemizynina jest prawdziwym darem starożytnej chińskiej medycyny. Uznała coś, co współczesna medycyna konsekwentnie bagatelizuje. Starożytna mądrość roślin, testowana przez tysiąclecia ludzkiego użytkowania, często zawiera głęboką wartość terapeutyczną. Mogą zakazać butelki. Mogą zniechęcać do herbaty. Ale nie mogą opatentować chwastu.